Hejka, yy, witam Was w kolejnym filmiku na tym kanale. Jest to filmik pod tytułem Antyulubieńcy Roku. Opowiem w nim po prostu, co mnie tak szczególnie wnerwiało w tym roku. No ogólnie dużo rzeczy mnie po prostu denerwowało i w ogóle dużo rzeczy nie lubiłam, ale yy, pokażę Wam tu takie, takich parę rzeczy, których szczególnie nie lubiłam. Yy, no, jest to pierwsza część, bo druga część będą to po prostu ulubieńcy roku, czyli yy, rzeczy, które najczęściej robiłam, używałam w tym roku i które Wam polecam, a więc yy, zapraszam do oglądania. Jestem trochę chora, więc zostałam dzisiaj w domu. Trochę to widać, bo mam lekko czerwonawy nos i nie zwracajcie uwagi yy, na trochę na mój wygląd i na mój głos, bo będzie trochę taki przez nos, bo mam mega, mega katar. Ym, no, ale myślę, że razem z tym wytrwamy. Ok, najpierw pokażę Wam takie rzeczy jakby bardziej kosmetyczne. A więc pierwszą rzeczą, którą, która mnie po prostu w tym roku mega wnerwiała, której po prostu nie lubię, są to błyszczyki, ale nie są to zwykłe błyszczyki, są to takie błyszczyki, które są bardzo lepkie. Jest dużo takich błyszczyków właśnie bardzo lepkich, które mnie strasznie wnerwiają, bo po prostu posmarujesz sobie usta i masz takie ohydną maść na y, ustach, taki... I mnie to strasznie wkurza, bo no nie lubię mieć takiego czegoś na ustach. Na przykład moja siostra, Julia, yy, lubi takie, nie ma jakichś zastrzeżeń do błyszczyków, yy, po prostu używa każdego rodzaju, a ja właśnie nie lubię takich lepkich. Yy, jak mają już być jakieś błyszczyki, to takie po prostu nielepkie, ale zazwyczaj używam jakichś pomadek, błyszczyków, yy, nie, <laughs> takich błyszczyków fajnych. Yy, na przykład szminek typu Baby Lips yy, i na przykład balsamów do ust. Yy, raczej nie gustuję w błyszczykach, yy, no ale... Okej, kolejnym antyulubieńcem kosmetycznym tego roku będą przyklejane eyelinery. Yy, no, one pojawiły się już chyba dwa lata temu. Nie wiem, nie wiem tak naprawdę, bo ja się nie interesowałam wcześniej takimi sprawami, ale dostałam je na urodziny. Są to takie eyelinery, takie, mają tu takie, takie puchate, są też takie koralikowe, też miałam, też dostałam na urodziny. Są to po prostu takie naklejane eyelinery, żeby po prostu było wygodniej i one jak dla mnie są mega antyulubieńcem, bo naklejasz je i masz uczucie takiego um, czegoś na oku, tak ci to obniża to oko i tak Tak jakbyś coś cały czas miała i to mnie tak wkurzało, jak na przykład mrugałam i otwierałam oko, to tak o, to było głupie i to też nie wyglądało dość dobrze. Może to u starszych wygląda fajniej, ale moja starsza siostra Paulina chciała sobie to zrobić na jakąś imprezę i stwierdziła, że jest to kurczę najgorszy, yy, po prostu najgorszy, eyelash, no nie wiem, najgorsze coś, co może być w kosmetykach, bo to było takie mega, mega niewygodne, że masakra. Yy, więc no ogólnie ja tego nie lubię, może wy to lubicie, ale ja szczerze powiedziawszy wam tego nie polecam. Okej, jeśli chodzi o kosmetyki, to już koniec. Wiem, wiem, bo ich mało, ale chciałam zrobić dość krótki ten filmik i nie przedłużać, a to były takie rzeczy, które akurat mnie w tym roku wiecie. A więc przejdziemy teraz do przypraw. Jest to jedna przyprawa, której z całego serca nie znoszę. A tak naprawdę... Nie, a tak naprawdę, dobra. Czyli cynamon i goździki. Bardziej cynamon, ale no dobra. Ja po prostu go nienawidzę. E, po prostu ma dla mnie mdlący taki zapach, smak. Nie lubię go. E, ma tu taką pałkę, która e, jest sztucznym cynamonem, dlatego nie pachnie i ją mogę wąchać. Ale to tylko laska. E, ale właśnie nie znoszę ich. Po prostu jak dla mnie chce mi się po nich żygać, są ohydne, takie o, nie wiem jak to mogą ludzie jeść. U mnie w rodzinie każdy lubi cynamon oprócz mnie. Ja na przykład nie jem y, szarlotek, y, szarlotki jem tylko od babci, bo tam jest bardzo malutko cynamonu, nawet go nie czuć. Dlatego jem szarlotki tylko od babci. Y, ale na przykład w knajpkach, jak było gdzieś tam chrzciny jakieś i była szarlotka, to ja nie zjadłam, no... <laughs> Oh, historię mojego życia. Ale nie, chodzi o to, że po prostu nie lubię cynamonu. Ym, goździków też, bo mają bardzo podobny zapach i właśnie święta, kocham święta, ale jedynym, ym, jedną rzeczą, która mnie wkurza, to właśnie cynamon i goździki. Yy, jest mega antyulubieńcem. Ogólnie to chyba właśnie w tym roku się zaczęło, bo ja dosyć lubiłam cynamon. Nie miałam, albo może tak, nie miałam nic przeciwko niemu, normalnie jadłam, ale nie wiem, w tym roku jakoś jak mam świeczki cynamonowe, jakieś, um, nie wiem, mydełka cynamonowe, to po prostu e, kupiłam sobie ostatnio w Bath and Body Works e, Winter Candy Apple, um, I taką mgiełkę Winter Candy Apple i tam był właśnie cynamon, bo ja go nie czułam w ogóle, jak przyszłam i wybrałyśmy go, to okej. Ale później po paru psiknięciach ja tak, o Jezu, to jak cynamon i normalnie od tego chyba czasu tak mega nie polubiłam cynamonu, um, znienawidziłam go, dlatego jest to mój antyulubieniec um, tego roku. I teraz przejdziemy do um, rzeczy, nie wiem jakby wam to powiedzieć, a dokładniej kubków. Jest jeden taki rodzaj kubków, których nie znoszę, czyli są to takie kubki. Ehm, no kubki jak kubki, co nie? Tylko że mnie to wkurza ich po prostu, ich kształt. Dobra, fajnie się trzyma i w ogóle, ale jak się z tego napić? Próbowałam w tym pić kiedyś jakiś, jakąś herbatę czy coś i się uparzyłam, bo to się mi po prostu wylało, bo no, <laughs> no dziwnie się z tego pije, po prostu jak z jakiegoś dzbanka czy coś. Nie wiem, ja nie lubię takich kubków, rodzaju tego kubku, um, nie wiem, wylewa się to, może to się je łyżką z tego kubka, na przykład barszcz, jakiś żurek, nie wiem do czego one służą tak naprawdę, ale nie polecam wam picia z nich napojów i różnych innych rzeczy, bo jak dla mnie są do bani. Um, no, to były chyba wszystkie takie rzeczy um, typu kubki i przejdźmy do kolejnej kategorii. Kolejnym antyulubieńce, kolejnymi antyulubieńcami roku są gryzące ubrania. Nienawidzę tego, jak gryzie mnie coś normalnie. Chyba nie spotkałam się z klubem miłośników e, gryzących ubrań jak do tej pory. Więc e, myślę, że chyba nikt nie lubi gryzących ubrań, no chyba że ktoś lubi. E, no ale ja nie lubię. E, no. I to były właśnie takie... An- to byli tacy antyulubieńcy, którzy y, po prostu byli rzeczami. No, rzeczowe antyulubieńcy, wiecie. A teraz będą takie duszowe? No dobra, nie wiem jak to powiedzieć. E, będą to na przykład charaktery i różne takie, więc... I pierwszym antyulubieńcem, y, charakterem takim są, no po prostu są ludzie, y, ale nie tacy zwykli ludzie, tylko hejterzy.
Hejterzy są wszędzie, na każdym kanale. Jaki by nie był, każdy, zawsze musi być po prostu jakiś hejter, który zhejtuje nam wszystko. Ja nie mówię o takich hejterach, yy, którzy wyrażają swoją słuszną opinię. Ja też czasami, jak mi się coś nie podoba w filmiku, to po prostu to piszę, ale nie obrażając przy tym ludzi yy, i nie zwracając uwagi na wszystkie malutkie rzeczy, na przykład na jedną z bombek na choince. Yy, dlaczego ta bombka jest coś tam, a nie taka? Zdarzały mi się takie komentarze i ja tak, co? Serio? Dobra, można sobie wyrazić opinię, sobie wyrazić opinię na przykład. Yy, moim zdaniem nie powinnaś nosić takich ciuchów, bo ci tak. Okej, ja to przemyślę i w ogóle. Ale <laughs> o takie malutkie, głupie rzeczy po prostu... Ja nie mówię o swoim kanale też, tylko e, ogólnie o jakimkolwiek kanale. Na przykład oglądałam kiedyś taki em, filmik i ktoś tam powiedział o coś, no coś takiego wystawało cały czas przez cały filmik, coś takiego wystawało dziewczynie. E, I ktoś pewnie się nie czesała, kto jest za, coś tam i grupa hejterów. Ja coś tam, coś tam i po prostu wszystko jej. Jak kurczę, dobra, po co są tacy ludzie? Po co hejtować tak mega? Więc to są moi antyulubieńcy. Już ostatni antyulubieniec tego roku jest to dźwięk motora, który jeździ o piątej rano na ulicy. Ludzie, u nas tak naprawdę codziennie to się wydarza, bo u nas są tacy tam dalej gdzieś tacy sąsiedzi, którzy mają motor. Takie młode chłopaki. No i oni po prostu codziennie o piątej wieczorem, w południe, po prostu zawsze jeżdżą na tym swoim motorze. Najczęściej zdarza się, zdarza się to właśnie w weekend rano. No na serio, chcemy się wyspać, jest ósma rano, siódma rano, ósma rano, coś takiego, a oni sobie tu jeżdżą i po prostu zamykam, nie wiem, okno, coś tam, cicho, <laughs> krzyczę cicho, na pewno się uciszą. Nie no, i po prostu już mi się później nie chce spać i... A więc to był nasz ostatni ulubieniec. Myślę, że ten filmik Wam się spodobał. Jak tak, to łapka w górę, subskrybujcie mój kanał, um, oglądajcie filmiki i czekajcie na drugą część, czyli normalnych ulubieńców roku. Um, no i możecie podawać swoje numery telefonów, swoje Pomysły na filmiki, swoje opinie, jakie są wa- jacy są wasi nieulubieńcy roku w komentarzach możecie takie rzeczy też napisać. E, ogólnie dzięki, że oglądaliście ten filmik i życzę wam miłego dnia. Pa, pa!